Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku Trollowania fivem, a to jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcesz się na nich zjawić, zostaw subika i łapeczkę w górę, a jeśli tego nie zrobisz, jesteś z Bydgoszczy. A w dzisiejszym odcinku rozdaję kolejny detektyw menu, aby je wygrać. Po pierwsze zostaw subika, po drugie zostaw łapkę, po trzecie zostaw komentarz z gotowe, pamiętajcie gotowe i ze swoim Discordem, a po czwarte wbijcie na mojego Discorda, linka macie w opisie. Oglądacie państwo Fame M M A. Co sprowokowało tą bitwę, tego się najprawdopodobniej nigdy nie dowiemy, lecz pomagam mu, bo on jest jakiś...
Chłopie!
Kurwa, no dawaj łysy na kurwę go, ty chłop wsiadł do auta.
Już jestem, już jestem.
Jak coś, to nie mów nic. Kurwo, co ty robisz? Au! Au, rozumiesz to? A... Pomóż mi! Pomóż mi tym kurwa tym! No pomóż mi!
Już idę.
U, jaki śmieć!
Kurde, <laughs> chłopie.
Sorry, nie chciałem, nie chciałem. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę!
<laughs> Zabij.
A, to sorry. <laughs> Chodź tutaj! Jakby coś gonię taksówkarza na Grove.
Co?
Gonię taksówkarza na Grove Street.
Po co? Po co?
Wow! Ciąć. Teraz, kurwo! Co teraz?
Oła!
Co teraz?
Chodź kurwa, wychodź z tego samochodu, dawaj.
Myślisz, że mi uciekniesz, kurwo? Jestem zawzięty niczym wilk. Chodź tutaj, kurwo. Co, co, kurwa, będziesz uciekał? No kurwo, ała, ała, ej, kurwo, dobra, troll, trolla?
Co kurwa, i co?
Nie, no zostaw, nie, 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 ja przepraszam. Haha, kurwo jebana. Postać, ssać mi dika możesz.
Słuchaj. Cześć, nie? Posłuchaj, ty.
Posłuch, no co?
Gdzieś tam dwóch ziomków. Chcesz klamę czy nie?
No chcę.
No to dawaj, lutujemy tych dwóch ziomków, ja mam kajdany.
Dobra. Gdzie oni?
Tutaj leżą.
Dobra. Gdzie? Faktycznie. <clears throat> Siema.
Do siebie.
O kurwa. Ja nie chciałem.
O!
Ała, R D M skład.
O kurwa.
Ała. Ała, ała.
Ale przypał się.
Jakub Komita wale quita. Ej, kurwo jebana, ale bierze, trzeba odgrać przeszukanie.
Mordę zamknij.
Dobra.
O, zabrano ci, weź, kurwa. Do zera, do zera, pyrla.
Zamknij mordę, za zero się wywaliłeś.
<laughs> Dobra, weź.
Gdzie zgubiłeś opór, frajerze?
<laughs> Gdzie zgubiłeś opór, frajerze?
Gdzie zgubiłeś opór, frajerze?
A gdzie ty, kurwa, zgubiłeś jedynki, frajerze? Gdzie do szefa?
Chyba jeżdżę, no.
Ej, kurwo jebana, co ty robisz?
Zamknij ten py... Zamknij tą mordę.
Nie poczuwasz się? Ale nie poczuwasz się zbytnio? Co ty mnie, kurwa, wywozisz?
Zamknij.
Wiesz, że już twój ga- mój gang tu jedzie, kurwa, debilu jebany.
To, to, twój gang, kurwa, o, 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 no, no, o, no, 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 o, no, no, no.
Mam, kurwa, mam, kurwa, w, sto- na, w, kurwa, w bucie mam G P S-a, debilu pierdolony. W bucie G P S-a mam, debilu jeden.
Dobra, nie zesraj się, ty kurwo jebana.
Dobra, kurwo jebana, weź tak nie napinaj tego głosu, bo cię rozjebie, rozumiesz? Też tak umiem mówić, myślisz, że jestem lepszy? Znaczy jestem gorszy?
No kurwa, gangster.
No, ja jestem gangster on the beat, gang, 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 łapy, łapy, łatwo, S, S, S.
Zadychę, kurwa. Dobra, kurwa. Leć.
Umiesz tak teraz to... Ej, jak ty tak ze mną skaczesz, kurwo jedna?
Co nie?
Jak ty to robisz?
Kurwa, jak ty ludzi przejeżdżasz, ty kurwo jedna?
Ja nie przyjeżdżam ludzi, kurwo jedna. A co ty robisz, mastunie pierdolony?
Zamknij ten jebany pysk.
W dupie masz sławkę.
No kurwa, nie no, mam w uchu słuchawkę. No kurwa, wywożą mnie, chodź tutaj, klapku pier...
Ja to się w mordę.
Nie, no czekaj chwilę. Czekajcie chwilę, no.
Nie.
Patrz dalej.
Ale że o co chodzi? Ale...
Zajebiste, zajebiste masz marzenia.
No dobra, weź, kurwo jebana, pizdę sklej.
Dobra.
Ała, co ty robisz? Co ty robisz?
Ała. Kurwa, to jest jednokierunkowa i jeszcze w złą stronę jedziesz.
Ała! Ale rozumiesz, debilu, że mi teraz taksówkę, kurwa, zniszczyłeś, dajesz mi naprawkę.
Nie dam ci naprawkę, bo jechałeś po... Dobra, to nie po policję.
Tak, to dzwoń. A w ogóle paczkę dla pana.
Co?
Paczkę dla pana mam.
Tak, z czym?
No, pan, czekaj, już weźmę. Ej, stój, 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 stój.
Czekaj, zaparkuję.
Dobra, ja nie mogę, bo mi się rozjebał. Paczkę dla pana mam.
Dzień dobry, co tu się dzieje, proszę pana?
Chwila, chwila, paczkę tylko. O, pan, dla pana też mam paczkę.
Co się stało?
E, Maseczka w dół, proszę pana, dziękuję.
A więc tak. Yy, jed, jednokierunkowa jest to ulica i w tamtą stronę.
No tak.
Tak.
A pan z D H L-a jechał w tamtą stronę, a ja...
Tak. Kurwa. Spierdalam. Mam nadzieję, że poszanuje moje życie i mi nie strzeli z tasera.
Wchodzi na drabinę.
Nie, nie możesz taserować mnie, szanuj dupę, szanuj dupę.
E, tak.
Szanuj dupę, nie taseruj mnie, jak jestem na drabinie, nie pojebało cię. Słyszysz?
No, wchodzą, wchodzi na górę, wchodzi na górę.
Zostaw mnie, psychopato. Nie będziesz mi rodziny prześladował.
A, to nie mój brat.
Ym, ja wchodzę z bułką.
Dziesięć.
Stój, kurwa, nie wchodź!
O kurwa, on tu czeka na mnie!
Nie wchodź! Nie strzelaj! <laughs> Idź sobie! Odejdź! Nie strzelaj, nie masz uprawnień, żeby strzelić. Nie jestem...
Zamknij się.
Idź sobie, idź sobie!
Zejdź tu. Zejdź tu.
Idź sobie! Bo skoczę, idź, bo skoczę, idź sobie, idź sobie. Depczę ci. Skaczę, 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 skaczę! Stój, bo gardy nie mogę opuścić. Aaaa, hasta la vista! Ała! Jakub mi dawa lekuita. O, przepraszam bardzo. Przepraszam. Naprawdę, nie, nie, nic się panu nie stało? Nic się panu nie stało? E, by, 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 by. Nie chciałem, no przepraszam, to było przypadkowo potrącenie człowieka, przepraszam panie, no jak najbardziej. Przepraszam, ja nie chciałem. Naprawdę nie chciałem, naprawdę.
Proszę odejść.
Ja naprawdę nie chciałem, ale ja naprawdę chciałem pana przeprosić bardzo serdecznie.
Proszę odejść.
Ja naprawdę, ja naprawdę chciałem pomóc, ale dobra, ja przepraszam, ja już idę stąd.
Pójdziesz, czy ci pomóc?
Ja już idę, no nie, ja już idę, już mnie nie ma. Kurwo. Jak szybko się tymi kluczykami posługujesz, to ja nie wierzę. Ej, ej! I co teraz? Gdzie jestem? Otwieram drzwi, ala Hamora. No chuju jeden. Chuju jeden. Co teraz? Gdzie jestem? Gdzie jest kurwa Koko? Gdzie jest kurwa Koko? Co teraz? Chrz. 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 Co tam?
Kadety, weź.
<laughs> Kadety.
Tak? Nie no.
Witam, w czym mogę pomóc? Ty kurwo.
Odejdziesz, czy ci mam pomóc?
Tak, pomóż?
Jak wyjdzie, to ja mu ten strzelę.
Nie strzelisz, kurwa, nie dasz rady. Patera. Psz, krz. <laughs> I co teraz? Ej, nie bij mnie!
O, poczekaj.
Bułka, weź go, bo on nam furę chce skroić. W bagażniku siedzi.
Poczekaj. No nie, no co to? Ja pierdolę.
Czekaj, jeszcze fakturę mu wystawię, czekaj.
Łatwo go obija.
Nie pomagaj mu, on skoczył z dachu budynku osiem pięter przeżył.
Nieprawda.
No, nieprawda, no.
Eee, dużego buta ma bardzo.
No ja mam dużego buta, a co? Nie podoba ci się mój but? Jest kurwa najlepszy mój but jest.
Szefie, mogę mu wystawić.
Eee,
Same kurwa adidasy!
Tak, ode mnie nam ucieka.
Same kurwa adidasy noszę!
do deportacji. Do deportacji jest.
Ty jesteś kurwa deportacja!
Dzwoń po urząd
Ja...
O.
celny. No ten.
O, o, dobry pies, dobry pies kurwa.
On skoczył z dachu i go nie boli, wiesz?
Nieprawda, mnie nie boli? Jak mnie nie boli, jak ja nie skoczyłem z dachu?
No ta, no super.
Co ty pierdolisz?
No skoczyłeś z dachu
E, jest tam może
Nie skoczyłem,
pół godziny temu.
zero jeden?
pierdolisz głupoty.
Nie.
Wiecie co się rymuje z złamaną noga, ale kompot logo.
Jest.
No, bo jakiś
Cześć.
Frajerze.
Co frajerze kurwa? Czym ramuję?
Czym ramujesz?
Czym ramuję? Do pa, do kurwa do szefa?
Czym ramujesz?
Czym ramuję? Czym ramuję kurwa?
Czym ramujesz?
Czym ramuję?
Co? Masz problem?
Gówno.
Ramujesz?
Masz może na imię Kuba?
Yy, czym ramujesz?
Ale masz może na imię Kuba?
Yy, mam na imię yy, Han Solo.
Ale tak na w realu, nie?
A no to nie, to Marcin Smęczur.
No dobra, be, kurwa, ale fanboy, ale fanboy, kurwa, ale fanboy.
No.
No i czym ramujesz, czym ramujesz?
Pa, czym, czym ramujesz?
Nie, to ty, ty czym ramujesz, fanboyu?
Zaraz w kościół wjedziesz. Uważaj.
O chuj ci chodzi, przypie...
Uważaj, czym ramujesz?
A czym, kurwa, czym jedynki straciłeś?
Czym ramujesz? Je, je, jeździsz jak twoja babcia, jeździsz jak twoja babcia.
Sami ci wiem? Ale teksty, ale teksty, ale teksty.
No. Jeździsz jak twoja babcia, uff, próg zwalniający walnąłeś. Jeździsz jak twoja babka.
Kurwa, stary. <laughs> Ale że ty mnie wyzywasz?
Twoja babka rep, lepi pierogi cipą. E.
<laughs>
Sto lubię Grappa Ice i on lubi też. Lewandowski to jest jebany zwierz.